Panie redaktorze, e, trzeba sobie powiedzieć jasno. Państwo zdało egzamin, ale tylko wyłącznie na szczeblu lokalnym, na szczeblu takim miejscowym, gdzie w najbardziej dotkniętych miejscowościach, dotkniętych powodzią służby państwowe typu Straż Pożarna, Policja rzeczywiście zdały egzamin i wzięły w swoje ręce zarządzanie kryzysowe, bo tego zarządzania kryzysowego, panie redaktorze, nie ma. Nie było tego zarządzania kryzysowego od dziesiątego września. Ja mam pytanie tutaj do pana ministra. Dlaczego? Bo teraz urządzacie sobie te sztaby kryzysowe, transmitujecie to na żywo, rzeczywiście przekazujecie e, wszystkie w zasadzie informacje, puszczacie w eter. Nie wiem, po co to jest transmitowane live'em. Chyba rzeczywiście po to, żeby ratować wizerunek premiera Donalda Tuska, być może po to, żeby przygotowywać go do kolejnej kampanii. Nie wiem, dlaczego tego sztabu nie było od dziesiątego września, kiedy mieliście, a przynajmniej powinniście mieć sygnały z Komisji Europejskiej, że idzie powódź. Mieliście sygnały z I M G W, że idzie powódź. Dlaczego wtedy nie było ani jednego sztabu kryzysowego zorganizowanego? Dlaczego wtedy nie pojechaliście na miejsce, nie spotkaliście się z lokalnymi władzami, nie wzięliście na te sztaby kryzysowe zarządu Wód Polskich, zarządu Tauron Ekoenergia, nie porozmawialiście z tymi przedsiębiorstwami, w jakim stanie są zbiorniki retencyjne, jak można z nich kontrolo- w sposób kontrolowany spuszczać wodę, żeby nie było właśnie przelewania się w tych zbiornikach, żeby nie było też chaosu informacyjnego polegającego na tym, że Wody Polskie i Tauron Ekoenergia nie komunikują się ze sobą i w momencie, kiedy Tauron Ekoenergia spuszcza z kilku zbiorników swoją wodę, żeby nie, do, nie doszło do przepełnienia, Wody Polskie e, wystosowują pismo z pretensjami, że o tym nie wiedziały i zostały niepoinformowane i nie wiedzą, co teraz mają zrobić. Wtedy trzeba było robić sztab kryzysowy, a nie teraz, kiedy już woda się rozlała dosłownie. E, zarządzacie w sposób skandaliczny moim zdaniem. E, to, że jest teraz pomoc rządowa, mm, oczywiście ona jest niezbędna, natomiast pytanie, jak bardzo udałoby się uniknąć takiej skali zniszczeń, gdybyście zareagowali właśnie dziesiątego września, czy chociażby jedenastego września, kiedy już pojawiały się konkretne informacje, że idzie wielka fala.
Pani poseł, to dajmy szansę odpowiedzieć panu ministrowi. Pan minister Marchewka.
Ja chcę powiedzieć tak, oczywiście z każdej sytuacji należy wyciągać wnioski, ale ten zarzut jest nieprawdziwy, bo powiedziałem już raz i powtórzę. W środę wiceminister spraw wewnętrznych i administracji spotkał się z wojewodami terenów zagrożonych i to już było e, spotkanie bezpośrednie w środę, więc tu jest, tu jest, tu jest, tu
Ale nie w formie sztabu
Rozmawialiście z Wodami
jest, tu jest
kryzysowego.
Polskimi?
Ale ja dodam też.
konkret i chcę powiedzieć jasno. Mówicie tak, gdyby premiera nie było, to byście narzekali, że premiera nie ma. Niedobrze. Premier jest bardzo mocno zaangażowany w każdym miejscu, też niedobrze.
Ja pytam, czy rozmawialiście z Wodami Polskimi?
Prawda jest taka, że ta transparentność jest niezwykle istotna z punktu widzenia informowania społeczeństwa o tym, co po prostu się dzieje. Chcę pani powiedzieć, bo może wszyscy państwo tak źle rozumiecie te komunikaty, ale to, co w komunikacie przedstawiły Wody Polskie, to ten zrzut Trzykrotnie był realizowany tej wody i zabezpieczenie powodziowe, ta pojemność, jeśli chodzi o kaskady Nysy, wynosiła sto osiemdziesiąt milionów metrów sześciennych. Wy chyba sobie nie zdajecie z tego sprawy, z jak wielkim żywiołem wszyscy mieli do czynienia. Więc służby wszystkie były postawione na nogi i są cały czas postawione na nogi. Obecność ministrów na miejscu, rozmowa z mieszkańcami, e, konkretne sztaby. No to są działania, które są w sposób bardzo transparentny od przez dwadzieścia cztery godziny na dobę prowadzone.
Zawiodła, zawiodła komunikacja. Zawiodła komunikacja.
Komunikacja była prowadzona w najlepszy możliwy sposób. Jeżeli są jakieś wątpliwości, to trzeba wyciągać wnioski, ale nie może...
Nie, panie ministrze, jeżeli premier, jeżeli premier trzynastego września,
Ale ja powtórzę jeszcze raz. Od środy Regionalne Centrum R C B przekazywało informacje wojewodom do terenów zagrożonych. W czwartek były kolejne rozmowy, w piątek premier już był na miejscu. Więc nie wiem, czego
Tylko się nie
kiedy wy
pani
dowiedział chyba, że,
się
więcej
że będzie
nauczycie,
oczekuje, że tę
powódź, bo
kiedy wy się wreszcie
wielką wodę, te, te, te
mówił co innego w mediach.
nauczycie, żeby być mądrym
setki
Nie wchodźmy
ze szkodą?
milionów metrów sześciennych wody, które spadły i spłynęły przez Polskę, można było sobie od pstryknięcia palcem zatrzymać.
sobie w słowo.
No bądźcie poważni.
Poseł Jabłoński.
To jest konkret.
Kiedy wy się, kiedy wy się wreszcie nauczycie być mądrymi
Pokazuje w tej chwili, że byliście zaskoczeni tą
Wszystko było świetnie, drodzy
ze szkodą?
sytuacją.
państwo. Słyszymy, wszystko było świetnie, informacje były przekazywane, operacja się udała, tylko niestety pacjent, no może nie zmarł, ale został dość poważnie ranny. Panie ministrze, my naprawdę wiemy, że te informacje do was docierały. Właśnie o tym dokładnie mówimy, że dziesiątego była informacja z Unii Europejskiej, jedenastego I M G W wprowadziło ostrzeżenia trzeciego
Czechy też ostrzegały.
No to mówię, co się jedenastego stało.
stopnia. Wie pan, co to są?
No już, było, już były rozmowy z wojewodami.
Wie pan, co to są ostrzeżenia trzeciego stopnia?
No.
To są ostrzeżenia najwyższego stopnia. Zagrożenie dla życia i zdrowia ludzi. Ostrzeżenia hydrologiczne i meteorologiczne.
Dlaczego?
Mówił o tym rzecznik I M G W. Mówi pan, że były spotkania, że premier pojechał. To dlaczego premier uspokajał ludzi? I jest dokładnie niestety tak, jakby nie było tej komunikacji. To było, to byłby jeden zarzut, ale to było jeszcze gorzej. Bo premier poinformował ludzi w piątek, że nie będzie tak źle. Na podstawie tej informacji, przecież ludzie wiedzą, kto to jest premier Tusk, nie wiedzą, kto to jest pan Grzegorz Walijewski, rzecznik I M G W. To nie jest osoba znana, nikt nie wchodzi na strony I M G W, nie czyta, nie szuka tych komunikatów. W mediach pojawiła się ta wypowiedź. Na podstawie tej wypowiedzi ludzie podjęli decyzję, czy przygotowywać działania obronne, czy zabezpieczać worki z piaskiem, czy przygotowywać się do ewakuacji. I bardzo wielu ludzi, zwłaszcza w Kotlinie Kłodzkiej, w Głuchołazach, wstrzymało te działania, bo uznało, nie będzie tak źle, przecież premier Tusk tak mówi. Kilka godzin później, kilkanaście godzin później okazało się, tak dokładnie było, panie ministrze, niech
Nie, to nie jest prawda to, co pan mówi. Nie, to nie jest prawda.
Panie pośle,
pan posłucha ludzi z tego terenu.
Nie były żadne działania, nie, żadne
to teraz pan
Tu jest problem.
działania nie były wstrzymane.
minister Szczepański.
Jedno zdanie,
Ostatnie zdanie.
Żadne działania nie były wstrzymane.
jedno zdanie, ale to jest bardzo istotne.
Żadne.
Sekundę.
Pan premier Tusk ponosi osobistą odpowiedzialność za to, że wielu ludzi wstrzymało te działania obronne, bo on ich do tego de facto zniechęcił.
Mówię ja jedno zdanie.
Pan premier Tusk jest na
Panie, panie,
Panie,
miejscu i udziela wszelkiej
Teraz jest na miejscu.
Teraz jest na miejscu.
pomocy
Teraz jest na miejscu.
Teraz, teraz
i bierze to.
A wtedy, a wtedy wprowadził ludzi w błąd.
u nas pan minister Szczepański.
Prawda jest taka, że nikt nie jest tak
Panowie, minister
Szanowni Państwo, pan
zaangażowany jak premier.
Szczepański.
minister Poboży powiedział, że państwo mieliście sztaby, powiedzmy, kryzysowe, tylko państwo nigdy nie mieliście sytuacji taką, jaka jest obecnie.
Słucham?
Ta, Oczy...
Pandemia, kryzys migracyjny.
Ale panie, panie, panie ministrze, ale pan, pan pozwoli, ja mówię, tak?
Ja wiem, że wy byliście czym innym zajęci wtedy.
Pan się
Nie
Ale, ale co pan mówi?
potem, pan się odezwie.
przerywajmy sobie. Panie ministrze, za chwilę dam panu szansę,
Pan się potem odezwie.
Dobrze.
Gdybyśmy rozmawiali o pandemii, gdybyśmy rozmawiali o, o powiedzmy o Białorusi, to moglibyśmy rozmawiać.
teraz pan minister Szczepański.
Mówimy o, o powodzi, która jest nieobliczalna. Mamy po prostu o sto czterdzieści centymetrów więcej wody niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku. W środę odbyło się spotkanie R C B, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i wszystkich wojewodów. W środę został wydany alert dla wszystkich mieszkańców terenów, terenów wojewódzkich.
Dlaczego Donald Tusk uspokajał opinię publiczną? Dlaczego wydał komunikat, że nie ma powodów do paniki?
Ale, ale pani poczekaj, ja odpowiem. Czwartek, czwartek odbyło się już spotkanie z udziałem pana ministra Siemoniaka. Wszystkie oddziały Straży Pożarnej zostały postawione w stan gotowości bojowej i w, śro- i w czwartek zostały skierowane do Sieradza, już do centrum lokalizacji, jeśli chodzi o Łódź.
dziewięć procent.
Mieliśmy informację, mieliśmy do Sieradza.
Do Sieradza.
Mieliśmy informację ze strony czeskiej, że nie będzie tak źle. Też po prostu z ich strony, ale powiedzmy byliśmy przygotowani. W piątek mieliśmy już informację z Kopernikusa, że jest po prostu, że zaczyna się coś po prostu dziać. Byliśmy w pełni,
We wtorek mieliście tą informację.
Ale trafiły do spamu pewnie.
dostaliśmy ją w piątek. Szanowni Państwo, byliśmy w pełni przygotowani. Mamy w tej chwili na tym terenie pięćdziesiąt ponad tysięcy ludzi do Straży Pożarnej, wojska, policji, do tego, żeby po prostu wspomagać. I nie jest sytuacja taka, że mieliśmy co zrobić? Działać przy zamkniętej kurtynie? Państwo byście powiedzieli, że mamy coś do ukrycia. Dwa miliony pięćset tysięcy ludzi oczekuje informacji, co się w ich miejscowości stanie. A pan mi mówi, mam się zamknąć i po prostu przed i nikomu nie informować, co się po prostu będzie działo.
Ale niech pan odpowie, bo pan ucieka od tego, dlaczego premier Tusk w piątek dezinformował ludzi i mówił, że sytuacja
Znaczy, kto napisał
Szanowni Państwo, ale,
nie jest
ten
ale ja, ja prosiłem
przesadnie
komunikat w ogóle premierowi?
pana dyrektora, żeby przeczytał całe zdanie, ponieważ pierwsza część była, mówię, uspokajająca, ale drugi powiedział, musimy być po prostu ostrożni, musimy mieć na uwadze, że może
alarmująca.
Powiedział, że nie musimy, nie możemy niczego lekceważyć.
coś...
Tak.
I
To prawda.
Premier Donald Tusk.
oczywiście i, i każdy czytuje tą pierwszą część, a nie czytuje tej drugiej, tak? Byliśmy...
Pan, pan minister Poboży, obiecałem panu, proszę bardzo.
Ale tak, ad vocem i to podwójne i bardzo mocne. Jeżeli pan kwestionuje zagrożenia takie jak pandemia, e, wojna e, na Ukrainie, a wcześniej, a, ale nie przerywałem pan, nie przerywałem panu, a wcześniej e, kryzys migracyjny, w którym pana środowisko polityczne brało również udział, który utrudniał działanie naszym służbom, to po pierwsze protestuję.
Ja go nie kwestionuję, ale nie można go porównać z powodzią. Bo się buduje, buduje mury jak, jak sito.
A po drugie, nie przerywałem panu, raz jeszcze powiedziałem, nie przerywałem panu. Proszę wysłuchać tego, co, co mam panu do zarzucenia, bo nawet nie powiedzenia. W niedzielę z systemu krajowo-ratowniczego systemu gaśniczego K J R T G tylko dziewięć procent jednostek Państwowej Straży Pożarnej i wchodzących w skład tych struktur jednostek O S P była zadysponowanych w niedzielę. To o czym pan mówi? O czym pan mówi? dziewięć procent jednostek podległych.
Pan mówi, pan mówi o, o O S P, czy pan mówi o Państwowej Straży Pożarnej?
Ja mówię o Państwowej Straży Pożarnej i O S P, które są w ramach systemu K S R G.
I co?
Dobrze, trzeba zaznaczyć, proszę państwa, jeszcze jedną rzecz.
Ale to słyszę, słyszał pan, panie ministrze, w czwartek oni zbierali ludzi w Sieradzu.
Sekundę. Panie pośle, dwunastego, dwunastego września y, Ministerstwo Obrony Narodowej postawiło w stan gotowości już wojska.
Powódź nie była w Sieradzu, tylko na Dolnym Śląsku.
Więc to trzeba powiedzieć, że to była reakcja y, zaraz jeszcze przed wypowiedzią premiera.
To chciałem powiedzieć, panie... E, znaczy, wojsko zostało, wojsko zostało postawione w stan gotowości wcześniej. E, już jedenastego września e, e, Wojska Obrony Terytorialnej informowały o tym, że są gotowe do tego, aby wesprzeć e, ludność e, zagrożoną e, zjawiskami meteorologicznymi, zagrożoną powodzią, e, której e, początek spodziewano się na dwa, trzy dni później. E, Całe kierownictwo Ministerstwa Obrony, resortu Obrony, także kierownictwo Sił Zbrojnych, dowództwo Sił Zbrojnych przeniosło się na południe i od samego początku, zanim jeszcze wystąpiły te dramatyczne wydarzenia, zanim jeszcze mieliśmy do czynienia z dramatem w Głuchołazach czy, czy w Kłodzku, już prowadziliśmy działania przygotowujące i od razu zareagowaliśmy. I muszę powiedzieć, panowie, że zarzuty wobec państwa, w tym także zarzuty wobec sił zbrojnych, są absolutnie nieuzasadnione i krzywdzące. Krzywdzicie tych
Nigdzie nie ma
Panie
wszystkich,
zarzutów. To jest
ministrze,
tych, krzywdzicie
semantyczne
my bardzo,
tych wszystkich,
nadużycie, którego pan w tej chwili
my bardzo szanujemy wszystkich
krzywdzicie, krzywdzicie tych
dopuszcza.
żołnierzy, wszystkich strażaków, funkcjonariuszy, ale zarzuty mamy do kierownictwa państwa.
wszystkich, tych wszystkich, tych wszystkich dowódców, którzy od samego początku, proszę pozwolić mi dokończyć, panie pośle, zaraz będzie pan reagował. Otóż chcę powiedzieć, że przygotowania do reakcji zaczęły się zanim e, zaczęły się, zaczęła się powódź. Tylko w momencie, w którym otrzymaliśmy informację, że jest to możliwe i dlatego ta pomoc służb, a także wojska, która była gigantyczna. Bez wojska e, sytuacja byłaby nie do opanowania. Była tak, była tak, była tak skuteczna.
Byłoby jeszcze gorzej. Pełna zgoda. Tylko panie, panie ministrze,
I naprawdę uszanujcie pracę tych żołnierzy, uszanujcie pracę tych dowódców.
panie ministrze, proszę, proszę nie zarzucać nam, że my nie mamy wdzięczności, że nie szanujemy żołnierzy. My mamy ogromny szacunek do żołnierzy, do strażaków, do funkcjonariuszy, do dziesiątek tysięcy ludzi, którzy własny czas poświęcali, żeby ratować życie, żeby ratować dobytek innych.
To jest też państwo, panie pośle. To jest też państwo.
Ale wie pan, co panu powiem?
Oni są też państwem.
Wie pan, co panu powiem? Ja mam relację z Lądka Zdroju, gdzie ludzie byli, mam rodzinę w Kotlinie Kłodzkiej, mam też znajomych, którzy tak się składa, byli tamtego dnia w sanatorium. Tego dnia, kiedy doszło do zalania Lądka Zdroju, nie było tam żadnych służb. Nikt nie był przygotowany, nie było zabezpieczenia żadnego. Co więcej, oni sami mówili, rzeka zaczyna się podnosić, zaczyna się wlewać do piwnic. Słyszeli odpowiedź, tak było wiele razy, nie będzie tak źle, spokojnie. Potem nagle woda się zaczęła pojawiać w panice na wyższe piętra, do wyższych części miejscowości.
Ja się bardzo cieszę, że teraz żołnierze są, że pomagają, że działają bardzo dobrze, ale spóźniliście się.
Żołnierze byli od samego początku, nie teraz. Od samego, nie.
Spóźniliście się z reakcją, panie ministrze, a winę za to ponosi brak przekazywania informacji, bo mieliście je w zespole, w R C B, pan mówi, panie ministrze.
Żołnierze, myli się pan.
Oczywiście, że były. Tylko z jakiegoś powodu pan mówi, zostały poinformowane te i te i te osoby. To może ktoś nie poinformował pana premiera Tuska, bo on w piątek zachowywał się tak, jakby nie został poinformowany.
Panie, panie ministrze, gdybyście wzięli też się na plecy swoją winę, bo jak powiedział pan minister Zalewski i pan minister Marchewka, przyjdzie czas na rozliczenie. Tylko to państwo doprowadziliście do sytuacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy uchwaliliście ustawę o obronie ojczyzny, wyrzuciliście w ogóle rozdział o obronie cywilnej. Opowiadaliście przez półtora roku swoich rządów, że będzie ustawa o obronie cywilnej, nie zrobiliście nic w tym zakresie.
Panie ministrze, jest ustawa o zarządzaniu kryzysowym,
Pan się powołuje na ustawę o... Za... Wie pan co, ustawa o zarządzaniu kryzysowym jest tylko, jest tylko
Zepsuta niestety
której
elementem cząstkowym.
przez państwa.
nie
Gdybyście
Po prostu
realizujecie.
nie mieli tej
państwo nie zrobiliście
A co
ustawy, nie
nic.
zrobiliście przez dziewięć
Nie
poradzilibyście sobie w ogóle z
miesięcy,
zrobiliście nic w tym zakresie
tą sytuacją.
żeby ten zapis o, o obronie cywilnej przywrócić do
po prostu, aby tą ustawę...
Panie, panie ministrze, kiedy będzie ta ustawa o obronie
ustawy?
Ustawa jest y, przyjęta przez rząd.
cywilnej?
W poniedziałek w zeszłym tygodniu trafiła, została przyjęta, we wtorek trafiła do Sejmu. Będziemy wnioskowali z ministrem obrony, żeby,
Nie mamy jej w harmonogramie posiedzenia Sejmu.
A jeszcze jedno ważne zdanie, które powinno wybrzmieć.
żeby, żeby ta ustawa znalazła się w porządku obrad tego Sejmu.
Ważna
Dwa słowa na temat tej
Bo
informacja, że nie ma jej w
ustawy.
Sekundę, sekundę.
harmonogramie.
jedno bardzo ważne zdanie, które powinno wybrzmieć, bo nikt się nie może teraz zgodzić na to, co próbuje insynuować poseł Zalewski, że ktoś krytykuje funkcjonariuszy czy żołnierzy. To nasze środowisko polityczne i pan prezydent zawsze stali murem za polskim mundurem, to po pierwsze. A po drugie, wojsko mogło być w gotowości i ja wierzę, że tak jest. Tylko tyle, że dobrze pan minister wie, że aby użyć Wojska Obrony Terytorialnej, musi być wniosek od właściwego wojewody. I tu jest być może problem, bo być może wojsko było gotowe do sytuacji, ale, ale nie dostało wniosku od wojewody.
Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie.
To pokażcie ten wniosek.
Wojsko, już panu wytłumaczę. Już panu, już
Czy tak mogło być?
Pokażcie ten
Sekundę.
panu,
wniosek.
Panie ministrze, minister Zalewski.
już panu wytłumaczę. Już panu wytłumaczę.
Ale pan mi nie musi tłumaczyć, bo ja w tym uczestniczyłem.
Ale właśnie widać z tego,
A pan, widzę, próbuje manipulować.
Pan minister Zalewski teraz odpowiada.
Bardzo proszę. Niech pokaże wniosek zamiast odpowiadać.
to jest, powtarzam raz jeszcze, czas mobilizacji i czas solidarności. Ja
Państwo jak zwykle jest spóźnione.
uważam, że, yy, znaczy ja jestem, jestem przekonany, że wszystkie wnioski, wszystkie sygnały o tym, co jest dzisiaj potrzebne, gdzie powinniśmy kierować wsparcie, są absolutnie niezbędne.
Proste sprawy. Wniosek.
Natomiast mamy do czynienia od samego początku tego dramatu ludzkiego z wykorzystywaniem go do gier politycznych. Żałuję, że po bardzo wstrzemięźliwej postawie pana prezydenta włączył się do tej kampanii politycznej jego minister, szef B B N-u. Żałuję, bo pan prezydent naprawdę miał szansę pokazać się tutaj jako człowiek, który stoi rzeczywiście na straży powagi państwa. Ale zostawmy to na boku. Otóż e, minister Obrony Narodowej, któremu podlegają Wojska Obrony Terytorialnej, Na kilka dni przed powodzią wydał polecenie przygotowania wojsk obrony terytorialnej do pomocy ludności. W tej sprawie zadziałaliśmy od razu. Przygotowaliśmy od razu sztab kryzysowy i mobilizowaliśmy siły do pomocy. I wszędzie tam, gdzie byliśmy informowani, że pomoc jest potrzebna, wszędzie tam, gdzie ona była potrzebna, tam wszędzie byli polscy żołnierze. I wszędzie tam są polscy żołnierze.
Ale pan nawet nie zauważa tego, ja nie czynię panu z tego zarzutu. Ja pytam tylko, czy do stanu gotowości, w którym oczywiście wojska były, przyszedł wniosek od właściwych wojewodów. To jest jedna decyzja.
Wojska Obrony Terytorialnej, Wojska Obrony Terytorialnej, Wojska Obrony Terytorialnej były,
Pokażcie ten wniosek. Tak chcecie być transparentni. Tak pan mówi, że przywiązujecie tak duże znaczenie i wagę do transparentności procesu zarządzania kryzysem.
panie, panie ministrze, ja, ja pokazuję, ja pokazuję, ja pokazuję i nie tylko ja pokazuję, media, państwo pokazujecie, bo media są obecne z wojskiem od pierwszego momentu.
To proszę pokazać wniosek wojewody o uruchomienie W O T u i zamkniemy tę dyskusję w jedną sekundę. Ale
Pokazujecie państwo działania żołnierzy, także Wojsk Obrony Terytorialnej, ale nie tylko. Otóż wystarczy, panie ministrze, oglądać media, które dokładnie pokazują, co robi wojsko. Jesteśmy transparentni w tej sprawie i również Polacy, którzy zostali dotknięci tą powodzią, widzą, od którego momentu i widzieli od którego momentu z pomocą przyszli im żołnierze.
od niedzieli.
Nie, panie redaktorze, od samego początku.
No właśnie widzą, no właśnie widzą,
Ale no właśnie
Od samego
no
widzą, właśnie
początku.
właśnie
Proszę państwa, jeśli
widzą i o tym mówią w swoich
widzą i...
państwo pozwolą, proszę państwa, zatrzymajmy się w tym momencie na pomocy dla poszkodowanych w tej powodzi.
relacjach.
Zatrzymajmy się na decyzji Unii Europejskiej. W czwartek była w Polsce pani Ursula von der Leyen i zapowiedziała, że Polska będzie mogła na odbudowę wykorzystać połowę z dziesięciu miliardów euro z Funduszu Spójności. E, pytanie do pani poseł Zajączkowskiej-Hernik, czy y, podziękuje pani Komisji Europejskiej za hojność?
Ale za to, za to, że Komisja Europejska pozwala nam dysponować naszymi pieniędzmi, które są w naszej kopercie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i które musimy wydać do dwa tysiące dwudziestego siódmego? Przecież to są, przecież to są, przecież to są nasze pieniądze.
Pozwala nam skorzystać z szybkiej ścieżki, która może przesunąć pewne kwoty na inne cele.
I do tego, aha, i no dobrze, dziękujemy, łaskawa Urszulo, rzeczywiście. Wielka, ogromna łaskawość ze strony Komisji Europejskiej. Panie, panie ministrze, rzeczywiście pomoc nadchodzi, ludzie mówią o, o pomocy, która została udzielona Polakom dotkniętym powodzią i mówią wprost, Ukraińcom daliście więcej niż dajecie nam, którym zmiotło nasz dobytek życia z powierzchni ziemi. I taka jest prawda. I w tym momencie, kiedy ktoś to mówi, ucinacie transmisję w niektórych stacjach telewizyjnych albo wsadzacie ludzi do aresztu za to, że w mediach społecznościowych piszą prawdę o tym, że nie ma pomocy, nie ma zarządzania kryzysowego i za to są ścigani przez policję. Nie tak powinno działać państwo i tak jak powiedziałam, na lokalnym szczeblu.
Ale co z pomocą Unii Europejskiej? Pani uważa, że to jest pomoc niewystarczająca?
Panie redaktorze, to jest pomoc, która została przekierowana z jednego miejsca, tak jakby z jednego segmentu na drugi segment. Nie wiemy jeszcze, w jakim czasie ta pomoc zostanie do Polski skierowana. Nie wiemy na co konkretnie, bo tutaj na razie zostały powiedziane, zostało, zostały, czy padły słowa Ursuli von der Leyen, że możemy wykorzystać pięć miliardów euro. Zobaczymy, jakie będą wymogi, żeby z tych pieniędzy skorzystać, no bo jeżeli to jest w ramach Funduszu Spójności, no to pewnie też jakieś obwarowania co do dysponowania tymi pieniędzmi są. Podejrzewam, że są one niemałe. No i pytanie, co z tymi inwestycjami, które miały być w ramach tych pieniędzy realizowane do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, no bo jeżeli my nie dostajemy żadnych ekstra pieniędzy, tylko dysponujemy tymi, które już mamy, no to skąd się musimy zabrać? Więc jakieś inwestycje, bo to jest fundusz jednak polegający na tym, że powstają nowe inwestycje, czy realizujemy nowe, nowe inwestycje, no to jakieś inwestycje będą musiały zostać wstrzymane. Pytanie, jakie?
Pan minister Szczepański, panie ministrze, dlaczego nie dostaliśmy dodatkowych pieniędzy? Co z Funduszem Solidarności Unii Europejskiej?
Znaczy, znaczy tak, mamy, żebyśmy mieli jasność.
Ja tylko dopowiem, ja tylko dopowiem jedno zdanie, że to jest wszystko po to, żeby ratować wizerunek Donalda Tuska. Nic więcej.